Siemaneczko wszystkim. Odcinek miał się pojawić dużo wcześniej, lecz niestety z, w związku z tym, że załatwiam jakieś tam papierki do mojej firmy, yy, którą będę zakładał, po prostu nie miałem kiedy tego zrobić, a dzisiaj mamy niedzielę, popołudnie, co prawda nie słoneczne, ale możemy sobie dzisiaj porozmawiać na temat yy, właśnie tego zarobku, tych inwestycji i pokażę Wam, od czego ja zacząłem. Yy, spróbuję Was nakierować na jakąś tam linię yy, zarobkową. Także zaczynamy. Czyli teraz tak o, pokrótce sobie porozmawiamy, bo tak, jak już wiem ja i domyślacie się Wy, każdy z Was mieszka w innym regionie Polski i zajmiemy się generalnie handlem. Handlem na początku gdzieś tam z O L X-a, będziemy wyszukiwać okazje, kupować coś taniej, sprzedawać drożej, żeby móc potem zainwestować pieniądze w coś większego. Z kryptowalutami muszę się dużo jeszcze bardziej podszkolić, bo wiele osób też o to pytało, ale nie będę omawiał czegoś, na czym się nie znam. Więc zacznijmy sobie od O L X-a, od wyszukiwania okazji, kupowania różnych rzeczy. No i przejdźmy do tematu. Każdy z Was jest totalnie z innego regionu Polski. W każdym regionie Polski, że tak powiem, jest zapotrzebowanie inne na jakiś towar. Na przykład na północy Polski bardzo fajnie będą schodzić, nie wiem, słuchawki bezprzewodowe, bo to jest tam, że tak powiem, świeże, bo u nas jest to od dłuższego czasu, załóżmy. Po prostu ludzie mają więcej pieniędzy gdzieś tam na południu Polski, gdzieś w Mazowieckim, w Warszawie i tak dalej. To jest naturalna rzecz po prostu tego wszystkiego. Więc tak, w każdym regionie Polski jest całkowicie inny zbyt na towar. I musicie sobie zrobić mniej więcej rozeznanie, co gdzie schodzi, jeżeli chcecie handlować czymś lokalnie. Więc po prostu musicie się dowiedzieć, co mniej więcej się sprzedaje i w jakich cenach. To jest najtrudniejsza część generalnie całego projektu, bo musimy się dowiedzieć, musimy zbadać ten rynek, co troszkę czasu zajmuje, ale potem owocuje bardzo fajnie. To była jedna rzecz, którą chciałem omówić i jeżeli jesteś po punkcie pierwszym, zaczynamy z punktem drugim. Pamiętaj też, że klienci są różni i zawsze musisz brać na to poprawkę. Jeden coś od ciebie kupi i potem powie na przykład, że nie umie tego zainstalować, nie umie czegoś zrobić. Na to musimy się przygotować. Jest to niestety duży minus tej pracy, te, te, tego rodzaju inwestycji, bo mamy bezpośredni kontakt gdzieś tam z klientem. No chyba że robimy coś wysyłkowo, aczkolwiek wtedy dużo ciężej komuś coś wytłumaczyć po prostu poprzez telefon czy es em esy. Także na to musimy być bardzo przygotowani. Dobra, i teraz polecimy z punktem trzecim, czyli wybieramy drogę, w której idziemy. I teraz same konkrety. Ja wybrałem drogę taką. Ostatnio na O L X-ie trafiła mi się okazja, mam gdzieś tam y, ogłoszenie wystawione, że skupuję, sprzedaję smartfony, naprawiam i tak dalej. No i pani do mnie napisała z iPhone'em sześć S. Miał on rozbity ekran, który wymieniłem. Pani chciała z niego siedemdziesiąt złotych, udało mi się stargować do sześćdziesięciu. Miał on pudełko, ładowarkę, wszystko. Ekran wymieniłem za dziewięćdziesiąt złotych.
E, co łącznie nam daje sto pięćdziesiąt złotych. Plus koszty dojazdu, a że to było w Opolu, więc miałem dosłownie kawałeczek, więc już tego po, po prostu nie liczę. Mamy sto pięćdziesiąt złotych i w tym momencie ja go wystawiam spokojnie, spokojnie, za dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt złotych jestem w stanie go spieniężyć. E, owszem, wiadomo, i teraz to jest ta druga e, strona. Musicie obrać swój kierunek. Ja, y, możecie lecieć tak jak ja, że gdzieś tam wyszukiwać okazji, na przykład się uczyć na tym, co ja kupuję, bo będę wam pokazywał oczywiście na każdym odcinku, co kupiłem, ile zainwestowałem, y, ile z tego mam. Y, I teraz tak, no wy musicie też y, się nauczyć i popatrzeć, jaką drogą chcecie iść. Jedni lubią fotografować, drudzy lubią coś innego robić, więc musicie obrać swój kierunek i w tym kierunku po prostu iść, kupować rzeczy. Bo jeżeli na czymś się nie znamy, bardzo łatwo stracić. A nie chodzi o to nam, żeby, żebyśmy stracili pieniądze, tylko chodzi o to, żebyśmy je zarobili w jak najszybciej, najszybszym czasie. Ja jestem pewny, że ten telefon sprzedam w mgnieniu oka, tym bardziej, że mam gdzieś tam już klientów, którzy ode mnie dosyć często coś kupują, więc to jest moja inwestycja. Jeśli już dostanę pieniążki do ręki, oczywiście też to nagram i zainwestujemy je dalej. Ale mówię, to jest moja pierwsza inwestycja, w którą zainwestowałem. Tutaj gdzieś zaraz powinna Wam się rozmowa pokazać z panią na Olixie, żeby nie było, że oczywiście kłamię. Ten iPhone sześć S został zakupiony za sześćdziesiąt złotych. No, tutaj zaraz będziecie mieli mm, rozmowę nagraną z telefonu. Więc tak jak już powiedziałem, właśnie chodzi o to, żebyście ogarnęli, co i kto lubi robić w życiu i w, w tą stronę szli. Więc jeżeli lubicie, nie wiem, fotografować, to kupujecie części do aparatów, w sensie, nie wiem, typu obiektywy, lampy, cokolwiek, statywy, i tak dalej, i tak dalej. Yy, nie wiem, lubicie zbierać znaczki, szukajcie okazji ze znaczkami i tak dalej. Owszem, zajmuje to trochę czasu, ale na początek trzeba jakoś, yy, jakoś po prostu yy, się rozkręcić. Później inwestycje większe, typu dwieście, pięćset, tysiąc złotych przynoszą wam dużo większe korzyści. Więc jeżeli ktoś się interesuje elektroniką, telefonami i tak dalej, lećcie w tym kierunku. Potem będziemy lecieć naprawdę z innymi jeszcze rzeczami i pójdziemy po A G D, po różne inne większe rzeczy. Ale no to musimy od czegoś zacząć, tak? No. Dla przykładu w ogóle kupiliśmy ostatnio aparat mm, Olympusa. Yy, może w ogóle, może go pokażę. No, tak jak już mówiłem, kupiliśmy aparat Olympusa, a w zasadzie nie ja, tylko moja dziewczyna. Jest to ten aparat, jeszcze miał pasek, nie wiem czemu go zdjęła. Yy, no. Działający, tak naprawdę z obiektywem akurat jest założony, jest akurat założony obiektyw, który, no sam ten obiektyw kosztuje generalnie osiemset złotych, sześćset chyba pięćdziesiąt za używany, trzeba położyć, on jest akurat nowy, w pudełku był kupiony, a chciała generalnie kupić sam obiektyw, mamy drugiego Olympusa, no ale wyszło tak, że kupiliśmy aparat, bo pani nam za tysiąc złotych równe sprzedała ten aparat z obiektywem, jeszcze obiektywem, którym aktualnie nagrywamy ten y, odcinek, y, gdzie cena tego aparatu, a w zasadzie samego body tego aparatu, bo to jest E P L dziewięć Olympus, y, oscyluje w granicy tysiąc dwieście do tysiąc pięćset złotych.
Także naprawdę bardzo, bardzo fajna okazja i w zasadzie obiektyw mamy gratis i jeszcze na tym mamy trzy cztery stówki w zapasie. Także, no ale to już są grubsze inwestycje, nie mówimy tu o tysiącu złotych. Także e, cały czas coś się kręci, cały czas coś robimy, działamy. Moja kobieta też tam gdzieś się wdraża w ten temat. Jeśli chodzi o nasz kapitał początkowy, pisaliście w komentarzach o różnych kwotach, bo wcześniej Was zapytałem, jakie kwoty by to miały być. No i jednogłośnie gdzieś tam wybraliśmy, że ma być to sto złotych, więc ja się zmieściłem w tym budżecie, kupiłem ten telefon okazyjnie bardzo, bo za sześćdziesiąt złotych, gdzie takie uszkodzone naprawdę po sto pięćdziesiąt spokojnie schodzą. Dołożyłem do tych sześćdziesięciu dziewięćdziesiąt, mamy sto pięćdziesiąt złotych łącznie koszt naprawy tego telefonu. No i teraz tak, w ogóle wpadłem na jeszcze taki pomysł, że w zasadzie nie ja, tylko dziewczyna, i tutaj bardzo jej dziękuję, wpadła na pomysł, skąd wziąć ten kapitał początkowy, bo tak naprawdę nie jest powiedziane, że musimy ze swojego portfela wyciągać pieniądze na zainwestowanie czegokolwiek. Możemy zrobić prostą, bardzo prostą rzecz. Będzie to i dobre doświadczenie dla nas, będziemy mieli więcej miejsca w domu, pozbędziemy się swoich starych rzeczy, których nie używamy, a ponadto zarobimy i te pieniądze będziemy mogli przeznaczyć na różnego rodzaju inwestycje. Jak będzie drożej, to pójdziemy z droższego pułapu. Zależy, ile kto zarobi na tym. Ale słuchajcie, to do rzeczy. Konkretnie. Bierzemy swoje stare wszystkie rzeczy, których nie potrzebujemy, które, nie wiem, nam zagracają, po prostu nie używamy ich i pakujemy to wszystko do samochodu, szukamy sobie najbliższej giełdy, targu, nie wiem, czegokolwiek w waszej okolicy. Jedziemy tam, fakt, trzeba wstać rano, żeby jakieś miejsce znaleźć, ale jedziemy tam, rozstawiamy się z tym, sprzedajemy to, co nam nie jest potrzebne. Myślę, że spokojnie, spokojnie zarobicie ponad stówę, nie ma żadnego problemu i macie kapitał, za który możecie, że tak powiem, już startować, możecie gdzieś go pomnażać. Myślę, że jest to fajna opcja. Ja sam tak zaczynałem, nawet nie tyle, że zaczynałem, bo dalej jeżdżę na te giełdy, ja już kupuję też inny towar gdzieś tam, będę zakładał teraz firmę właśnie i jeżdżę też na te giełdy, handluję tymi rzeczami. Powiem szczerze, jest bardzo fajny z tego zarobek, no aczkolwiek trochę wrześnie to kosztuje, bo przeważnie te giełdy są w weekendy, gdzie jakieś imprezy, sobota i nie mogę sobie na przykład pozwolić na to, żeby posiedzieć do rana, a nieraz by się chciało, no ale trzeba niestety rano wstać w niedzielę i pojechać na tą giełdę. Więc to jest mega fajna opcja, żeby wziąć swoje stare rzeczy i tak dalej, posprzedawać to i z tych pieniędzy lecieć dalej. Więc jeżeli ja spieniężę ten telefon, od razu Wam to pokażę, oczywiście też rozmowę i tak dalej. Będę starał się dokumentować wszystko, żeby to było jak najbardziej rzetelne, aczkolwiek nie zawsze tak jest. Stwierdziłem, że nie będę na pewno Pokazywał, jak kupuje te różne rzeczy, dlatego że w tych czasach raz, że dużo osób się boi tego wirusa, trzy, że wiele osób w ogóle nie chce być nagrywanych. Ja stwierdziłem, że nie mam na to czasu, ani e, po prostu chęci, żeby się gdzieś tam z tymi ludźmi użerać, tak jak to kiedyś robił High Five, on też nagrywał tam z tymi ludźmi na początku przynajmniej, e, ale było też trochę łatwiej, też dużo młodszych osób, ja kupuję też od ludzi starszych i tak dalej, więc stwierdziłem, że to nie ma sensu, ale rozmowy będziecie mieli, bo przeważnie zawsze tak jest, no chyba że ktoś będzie dzwonił, się trafi jakaś okazja, ale postaram się gdzieś tam to es em esowo potwierdzić, żebyście też mieli takie potwierdzenie, żeby nie było, że jestem osobą niesłowną. E, więc słuchajcie, zrobimy tak. Macie za zadanie na za dwa tygodnie, bo mam nadzieję, że w te dwa tygodnie się wyrobię z nagraniem kolejnego filmu, ze znalezieniem kolejnej okazji, czy cokolwiek. E, macie na za dwa tygodnie takie zadanie. Obczajcie sobie rynek, co i jak możecie, czym możecie handlować, co możecie kupić i w czym jesteście dobrzy. Zastanówcie się na spokojnie, prześpijcie się z tym, zobaczymy, co wybierzecie. Jeżeli ktoś będzie potrzebował jakiejś porady, jak najbardziej zapraszam do kontaktu, wejdźcie na moją grupę na Facebooku MugenLive Crew, zapraszam tam do kontaktu i pierwszym pięciu, może dziesięciu osobom pomogę, a być może gdzieś tam w dużo niższej cenie postaram się ogarnąć jakiekolwiek rzeczy, na których będą mogli zarobić. Więc jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam, a na pewno się dogadamy i coś Wam udostępnię w dobrej cenie na dobry start. pięciu, dziesięciu osobom. Zobaczymy jeszcze, jak to pójdzie, jakie będzie zainteresowanie. Więc macie za zadanie ogarnąć sobie temat odnośnie czy możemy handlować, gdzie, co i jak. Zobaczyć sobie najbliższą giełdę, posegregować sobie rzeczy w domu, które możecie sprzedać. Nie musicie także jechać na giełdę, jeżeli ktoś, nie wiem, nie chce kontaktu z ludźmi, bo się boi wirusa, niech sobie wystawi online, wysyłkowo, cokolwiek. Sprzedajcie sobie coś i z tego e, po prostu zacznijcie inwestować. A pójdziemy wyżej, na pewno wyżej, bo zaczynamy od małego telefonu, a myślę, że skończymy na dużo większych inwestycjach. E, także możecie iść moim tropem, możecie wybrać swój e, trop, bo długo się zastanawiałem, jak